Witam serdecznie. Już niby jest po sezonie, ale się okazało, że jeszcze ten młodnik hardkorowy, w którym teraz jestem, okazał się szczęśliwy. Widzę za mną zrzuta. Nie wiem, tak chyba nie będzie go widać, ale zaraz przekadruję. No, młodnik jest fajny. Byłem tutaj w zimie i siedziały tutaj jelenie. Kawałek dalej jest zrąb. Także myślę, żeby ten młodnik jeszcze dzisiaj dokładnie już przeczepać, tylko że trzeba chodzić niestety na kolanach. No, zrzuta tak w ogóle wypatrzyłem przez lornetkę. Tutaj jestem. Pierw myślałem, że to jakaś gałąź, brzuska, coś takiego, ale nie ma w tym młodniku brzuzek. Także idę podnoszę. Kamila już też idzie w stronę zrzuta. Zaraz go nagramy z bliska. Strasznie jasny jest. No, z daleka było widać, jakby jakaś gałąź leżała. Fajny usmaczek, ale taki ponad kilogramowy. No, młodnik hardcore. Witam panią Kamilę. Chyba największy usmak, jakiego mamy. No, raczej na pewno. Kawał grzmota.